Cześć! Czy ty też nienawidzisz wakacji? Wiedziałam. Tylko ja jestem taka dziwna. Lubię wakacje tylko z jednego powodu, bo jest wolne. Także w tym momencie właśnie wymienię wam siedem rzeczy, które sprawiają, że nienawidzę wakacji. Tak. Numer jeden. Jest w pizdu gorąco. Czemu musi być tak potwornie gorąco? Ja tego po prostu nie rozumiem. Ja wiem, że jest lato i że powinno być trzydzieści stopni i że większość Polaków uwielbia taką pogodę po prostu, ale ja nie jestem takim człowiekiem, ja lubię zimno i muszę mieszkać w kraju, gdzie jest zimno i pada. Tak, wiem, jestem dziwna. Przecież jak jest gorąco, to nie można żyć normalnie, nie wolno nic robić. Tak jest gorąco, więc trzeba się rozebrać. A ja nie lubię się rozbierać. Numer dwa. Koszenie trawy. To jest jeden z najbardziej irytujących dźwięków ever i nic z tego nic nie zmieni. Numer trzy. Nuda. Czy tak jest tylko w moim przypadku, że jak jest rok szkolny, to jest tak, że kiedy jest sprawdzian, kiedy jest coś zadane, to zawsze mam kupę rzeczy innych do roboty, a jak jest wolne, jak są wakacje, jest tyle czasu, by robić wszystko, co się zawsze chciało w ciągu roku, to nie ma co robić. To jest takie rutynowe i bez sensu. Czemu tak musi być? Numer cztery. Dzieci wszędzie. Gdziekolwiek nie pójdziesz, tam jest chmara dzieci. Drą się, latają, zbijają szyby w oknach, drą mordę. No i co najważniejsze, drą mordę. Numer pięć. Wstawanie. Nieważne, że zaplanowałeś sobie wstać o dziewiątej rano, to i tak wstaniesz o jedenastej, dwunastej, bo ci się nie będzie chciało. Zanim się ogarniesz, jest czternasta, posiedzisz, porobisz coś chwilę, jest osiemnasta i potem resztę dnia siedzisz przed kompem, kładziesz się o pierwszej, drugiej i potem yy, i tak robisz to od nowa i wstajesz o dwunastej, trzynastej. Niestety. Przykro mi. Numer sześć. Rutyna. Mam nadzieję, że tylko ja tak mam i że wy spędzacie wakacje bardziej aktywnie niż ja, ponieważ mnie dobija już ta rutyna. Wstajesz, ogarniasz się, potem nagrywasz albo siedzisz przed kompem, potem i tak siedzisz przed kompem i potem śpisz. I od nowa. Tak jest zawsze. Każde, może nie każde wakacje, ale tak wygląda każdy dzień ostatnio mój. Niestety. I to było kompletnie nie po polsku. Przepraszam. Ale tak jest, serio. Spędzajcie aktywnie wakacje, biegajcie, jeźdźcie, jeźdźcie na rowery z kolegami, jedźcie nad morze, wychodźcie ze znajomymi, nie siedźcie w domu tak jak ja, bo komputer zniszczy wam życie tak jak mi. Uczcie się na błędach moich, tak. Numer siedem. Postanowienia wakacyjne. Ustaliłam sobie dziesięć postanowień wakacyjnych. Myślisz, że cokolwiek zaczęłam robić? Masz rację. Nie. To już wszystko, co przychodzi mi po prostu do głowy. Napisz na dole w komentarzu, co jeszcze Ciebie denerwuje w wakacjach. Jeśli filmik Ci się spodobał, daj łapkę w górę. Jeśli jesteś tu pierwszy raz, to daj suba. No, będzie mi bardzo miło. Zapraszam Cię bardzo serdecznie na Facebooka, Instagrama, Aska yy, i Photobloga. Tak, bo tam się dzieje bardzo dużo fajnych rzeczy, więc musisz to lajkować, obserwować i, i co tam tylko chcesz, więc tak, musisz. A także do zobaczenia w kolejnym filmiku, no i pa.